Cześć. Dzisiaj pokażę Wam samochód. Jest to auto kompaktowe, ciekawie wyposażone i jeszcze lepiej wyglądające. Zobaczcie sami. Jest to JAC J siedem plus. Liftback o długości niespełna cztery przecinek osiem metra z benzynowym silnikiem jeden pięć turbo. Zobaczcie, jak ten samochód się prezentuje. Zapraszam do oglądania. Bardzo agresywnie zarysowany przedni zderzak. LEDowe lampy połączone LEDową blendą wyglądają bardzo agresywnie i sportowo. Czerwony metalizowany lakier robi mega efekt, a chromowane dodatki podkreślają elegancki charakter samochodu. Z tyłu wyróżniają się bardzo ciekawie zarysowane tylne lampy LEDowe oraz mocno pochylona tylna szyba. Dwie końcówki rury wydechowej dopełniają sportowego charakteru. Łagodnie opadająca linia boczna bardziej przypomina samochód typu Grand Coupe niż limuzynę. Przyciemniane tylne szyby oraz duże siedemnastocalowe alufelgi dopełniają całości. Podsumowując, samochód z zewnątrz może się podobać, robi dobre wrażenie i nie ginie w tłumie innych samochodów na ulicy. Tak wygląda serce tego samochodu. Silnik o pojemności jeden pięć, turbo, sto trzydzieści sześć koni, dwieście niutonometrów. To zajrzyjmy do wnętrza. I pierwsze co widzimy, fotel sterowany elektrycznie, przód, tył, góra, ale oparcie regulowane ręcznie. A zasiadamy. Odpalimy sobie, żeby włączyły nam się podświetlenia. Tu nas przywitał. Tutaj też nas wita.
No i okej. Wnętrze ciekawie zaprojektowane. Trochę tutaj twardych plastików, tutaj trochę miękkich. Podłokietnik w miarę miękki. Jest schowek dość duży. Mamy regula-, wyłącznik od E S P, regulację do lusterek i do ustawienia świateł. Duży ekran, nieobracany, z fizycznymi przyciskami. Skrzynia bezstopniowa C E C V T, e, z trybem sport. Mamy ładowarkę indukcyjną. Mamy spory schowek chłodzony w podłokietniku. Podłokietnik wygodny, miękko obity. Fotele skóra z zamszem. Schowek dość duży, ale plastikowy. Wszystko w miarę dobrze spasowane, nic tu nie trzeszczy. Tu mamy miękko, twardo, taka mieszanina materiałów. Duży szyberdach, otwierany, a jakżeby inaczej, elektrycznie. Mamy open, mamy zamykanie i dodatkowo uchylany. Ok, zamknięty z przysłonką. Mamy czujnik od wycieraczek, czyli wycieraczki są automatyczne. Kierownica wielofunkcyjna z tempomatem. Siedzi się wygodnie. No mi się to wnętrze podoba. Kierownica mogłaby być ciutkę grubsza, ale jest, jest ok. No dobrze. Fotel kierowcy mam ustawiony pod siebie. Zobaczmy, ile miejsca będziemy mieli z tyłu. Bardzo ładny wiśniowy lakier. Aktualnie w promocji do końca roku ten lakier jest w cenie samochodu, czyli dziewięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset złotych. Zaglądamy do tyłu. Mamy duże schowki w drzwiach, elektryczne szyby. Wsiadamy. I tak jak mówiłem, fotel kierowcy ustawiony pod, pode mnie, czyli pod osobę o wzroście metr osiemdziesiąt m. Miejsca do kolan jeszcze jest sporo. Mieszczę się wygodnie. Mamy tutaj podłokietnik z cup holderami. Dwie osoby będą siedziały wygodnie, trzy mogą mieć ciasno.
Miejsce nad głową mam. Tu się mieszczę, mamy nawiewy, mamy gniazdeczka do U S B, do ładowania. Na dole jeszcze jakaś taka półeczka. Mamy kieszonki w fotelach. Nie no, siedzi się naprawdę wygodnie. Mamy poduszki powietrzne, widzę, są kurtyny. Tak wygląda deska rozdzielcza z tylnego rzędu w całej okazałości. A zajrzyjmy jeszcze do bagażnika. Co ciekawe, bagażnik otwiera się elektrycznie. I pierwsze co widzimy, regularne kształty. Wyciągniemy sobie rzeczy. Pod podłogą mamy koło dojazdowe. Składania bagażnika, e, tylnych siedzeń od środka nie mamy, to trzeba by tam złożyć. Zwróćcie uwagę, jaka ciekawa półka. Podnosi się tylko połowa, połowa zostaje. Oczywiście półkę można zdemontować. No i tworzy nam się prawie że płaska powierzchnia. Ale, ale, mam miarkę. Zobaczmy, ile tu miejsca mamy. I uwaga, do przedniego fotela mamy sto osiemdziesiąt trzy centymetry, co znaczy, że dałoby się awaryjnie po złożeniu tylnych siedzeń przespać w tym samochodzie. No dość wysoki tutaj mamy próg załadunku, ale szczerze powiem, bardzo fajnie. I klapę zamykamy sobie. No i tak to wygląda. Mamy radio, y, mamy tutaj asystentów, mamy wycieraczki, e, możemy sobie spersonalizować wszystko. E, proszę, prowadzenie, układ kierowniczy, trzy tryby, standard, komfort, sport. Pojedziemy w standardzie, żeby mieć takie neutralne, e, pojęcie i wyczucie samochodu. System bezpieczeństwa, mamy ostrzeżenie przed kolizją z tyłu, monitorowanie martwego pola, asystent parkowania, ostrzeżenie o otwartych drzwiach, zestaw wskaźników, tu sobie możemy też pozmieniać, ustawienia. Y, tutaj jeszcze Wam pokażę fajna rzecz, ustawienia pojazdu. Y, I tu mamy Nie, oświetlenie otoczenia. Tutaj. Oświetlenie nasze ambient. Możemy sobie zmieniać w rytm muzyki, powolne takie oddychanie, że pomału zmienia barwy i stałe. Kolory do zmiany. My sobie zostawimy taki fioletowy. I to będzie nam fajnie wyglądało na pewno po zmroku. No w dzień tego efektu nie ma, ale coś takiego jest. Fajna sprawa. Jest Android Auto, jest CarPlay, Apple Car też, kamera trzysta sześćdziesiąt, proszę, pięknie widać cały samochód dookoła. To jest kamera z przodu. Dam na wsteczny, żebyście zobaczyli, jak wygląda kamera tylna. Proszę, ze wskazaniem, jak ruszam kierownicą, jak to wszystko wygląda. Dobra, jesteśmy na parkingu. No fajne, fajne. Jak za cenę dziewięćdziesiąt cztery tysiące pięćset, bo tyle aktualnie ten samochód kosztuje, to jest wyposażony wystarczająco, słuchajcie. No to jedziemy. Drive, światła włączone, ręczny puszczony, jedziemy. Siedzi się bardzo wygodnie. Widoczność w każdym kierunku rewelacyjna. No poza tylną szybą, bo przez to, że to jest liftback, szyba jest pochylona, słabo widać, ale przy parkowaniu mamy czujniki z tyłu, mamy kamerę trzysta sześćdziesiąt, więc mała szyba to żaden problem. Na równym asfalcie zawieszenie dobrze wybiera nierówności. Zaraz wjedziemy na kostkę brukowaną, zobaczymy, jak sobie będzie radził na gorszej jakości nawierzchniach. No i tak jak mówiłem, tu będziemy mieli gorszą drogę. Zobaczymy.
No poradził sobie dość dobrze na, na kostce brukowanej. Nie było czuć żadnych luzów, plastiki nie trzeszczały. Czyli wychodzi na to, że samochód jest wystarczająco dobrze spasowany. Próg zwalniający również pokonany bez większych problemów. Jeżeli chodzi o zawieszenie, to mam wrażenie, że jest nastawione na komfortowe, ale takie bardziej twarde. Na to nie nastawiał. Wolałbym nie sprawdzać, jak się tym autem wciska pomiędzy jadące samochody. Natomiast zaraz robi się tutaj taka luka, że po tym srebrnym sobie możemy przejechać. Fajnie się nim kręci, dobrze trafia w jezdnię. Tak jak kręcimy, dość szybko jest reakcja na kołach. No skrzynia C V T, jak to skrzynia C V T, przy wciśnięciu mocno gazu najpierw rosną obroty, dopiero samochód przyspiesza. Znamy to chociażby z Toyota. Szczerze mówiąc, powiem Wam, że tak nie do końca te sto trzydzieści sześć koni tutaj czuć. Korci mnie, żeby przestawić sobie samochód w tryb sport. Układ kierowniczy już w sporcie mam. Skrzynię w trybie sport. Mam trzeci bieg. No i teraz auto robi się żwawe. Więc jeśli chcecie pojechać dynamiczniej, no to musicie przejść na manualny zmianę biegów i samochód przytrzymać trochę mocniej na obrotach. I wtedy naprawdę auto bardzo, bardzo ochoczo przyspiesza. Poziom głośności przy stu na godzinę. Mamy licznikowe sto. sześćdziesiąt osiem decybeli przy pięćdziesięciu na godzinę. Mamy licznikowe pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt dziewięć decybeli. Jest przewidywalny, jest wygodny. Jedynie co, no to wyciszenie moim zdaniem mogłoby być troszkę lepsze, bo przejeżdżają obok, to, to, to słychać ten szum od nich. Podobnie miałem w Hyundaiu i trzydzieści pierwszej generacji. Jeżeli szukacie samochodu pojemnego, bardzo ładnego z zewnątrz, a nie zależy Wam na marce, w sensie, że nie szukacie prestiżowych marek, to J A C siedem Plus może być dla Was ciekawą ofertą. Gdzie się te samochody sprawdzą? Tak się zastanawiałem. Może we flotach? Może na taksówkach? A jeszcze jakby się dało je zagazować, to taksówkarze mogą pokochać ten samochód. W mieście, bo jeździłem na, na, na takich odcinkach miejskich, wychodzi osiem, komputer pokaz-, pokazuje mi osiem przecinek sześć litra, czyli nie za wiele. Umawiajcie się na jazdy testowe, zobaczcie sami, jak ten samochód jeździ, czy Wam będzie pasował. Jak dla mnie to jest bardzo ciekawa oferta. Na razie.